Hejos, ten chapter był niezwykle interesujący, choć dostaliśmy w nim tylko i wyłącznie jedną informację, ale do tego za chwilę. Przede wszystkim, co się stało w tym chapterze. W tym chapterze mieliśmy Ichigo kompletnie zepchniętego przez Yhwacha, tak? Yhwach kompletnie zmiótł Ichigo, tak? To, to, to bez, bez, żadnego, bez żadnej wątpliwości. Kompletnie... No, no po prostu, no, no po prostu jest dużo silniejszy od niego. Przynajmniej w tym momencie, tak? Pamiętajmy, że jednak Ichigo często wychodził z różnych dziwnych, trudnych tarapatów i bardzo trudnych sytuacji. Natomiast co do samego chapteru, chapter mi się bardzo podobał. Mimo wszystko, mimo iż została dodana dana do niego tylko i wyłącznie jedna informacja, mimo iż tylko odrobinę zostało to wszystko pchnięte do przodu, tak? To jednak ta informacja była chyba najważniejsza w przeciągu ostatnich kilku chapterów, jak, jakie po prostu dostaliśmy, tak? Ehm, więc tak, sam chapter rozpoczyna się retrospekcją Ichigo, taki, takimi drobnymi retrospekcjami, tak? Wspomina właśnie to, co, co mówił pod koniec poprzedniego chapteru, czyli że właśnie e, przez cały czas podnosił się z tej rozpaczy e, i jak rozpacz go przytłaczała, to, to podnosił się, kopał ją w twarz i, i stawał się jeszcze silniejszy, tak? Czyli po prostu rozwijał się coraz bardziej. I, i mieliśmy tutaj różne retrospekcje tych różnych sytuacji, które, które on przeżył w całym swoim życiu. Natomiast przechodząc dalej, aktywował swój bankai i jego bankai wygląda naprawdę bardzo ładnie. Szczerze powiedziawszy, spodziewałam się, że będzie to właśnie coś podobnego do tych jego wcześniejszych bankai, tak? Czyli że taki mały, po prostu długa, wąska katana i tyle, tak? A, a tutaj mamy właśnie taki konkretny, duży miecz, właśnie ten biało-czarny z, z połączoną tą mocą Quincy i, i Shinigami. Bardzo ładnie wygląda, bardzo mi się podoba motyw, że to wszystko, całość jest połączona y, tym łańcuchem y, od rękojeści do, do samego y, miecza. To, to, to bardzo, bardzo fajnie, fajnie to wygląda. Natomiast y, tak, Yhwach złamał jego bankai, tak? I w mojej głowie się pojawiło, o mój Boże, bankai jest złamany, przecież jak, jak bankai zostanie złamany, to, to już koniec, tak? To, to, to już tyle. Już nie wróci do swojej poprzedniej formy. I, i, i to się pojawiło w mojej głowie, ale wtedy mamy tutaj troszkę większy problem niż fakt, że bankai Ichigo został złamany. Nie wiem, co myśleć o tym, o tym, że jego bankai został złamany. Szczerze powiedziawszy, nie, nie ułożyłam sobie tego jeszcze w głowie do końca. Natomiast nie wiem, czego się po tym spodziewać, tak? Czy, czy nie wiem, będzie jakaś próba odtworzenia przez Ichigo tego bankai, czy, czy cokolwiek innego. Podejrzewam po prostu, że wcześniej czy później będziemy mieć pokazanego, jak, jak wygląda Tensa Zangetsu, tak? Jak, jak naprawdę wygląda Tensa Zangetsu. Wcześniej czy później to zobaczymy. Podejrzewam, że, wcześniej, że prawdopodobnie jego miecz wróci do swojej poprzedniej formy, ale co się dokładnie stanie, tego nie jestem w stanie powiedzieć. Mam, mam tyle myśli, tyle przypuszczeń w głowie i, i większość z nich nie trzyma się kompletnie kupy, więc, więc, więc na razie sobie to odpuszczę. Natomiast Yhwach wyraźnie, wyraźnie zwycięża w tej walce, tak? Złamał róg Ichigo, zaatakował go tym rogiem, przed, po prostu przeteleportował się za plecy Ichigo i go zaatakował. Potem go znowu zaatakował i Noe go próbowała obronić, ale to się nie udało i tak został przecięty, tak? I yy, szczerze powiedziawszy, jak zobaczyłam początek tego, tego chapteru, jak, jak, jak zobaczyłam te myśli Ichigo, że w ogóle nie poczuł zmiany, yy, że Ichigo nie poczuł zmiany w rejcu Yhwacha, że, że nic się kompletnie nie zmieniło, że on go kompletnie nie zaatakował, nie ruszył się, tak? Wtedy sobie pomyślałam, że yy, ta moc Almighty pozwala mu się tak jakby przenosić w czasie, tak? Na pe-, pewien, pewien system przenoś-, przenoszenia się w czasie, że może się znaleźć w którymś miejscu w czasie i po prostu zrobić coś, co, co, co wpłynie na przeszłość i na przyszłość. Coś, coś, coś tego typu, tak? Takie myśli mi się po-, pojawiły. I Yhwach to wyjaśnia, tak? Yhwach wyjaśnia, że prawdziwa moc Almighty nie polega na tym, że on jest w stanie widzieć te wszystkie możliwości, tylko polega na tym, że on jest w stanie zmieniać te możliwości, tak? Tak samo jak Ichigo powiedział, tak, że przyszłość może zostać zmieniona. Yhwach potwierdził, tak, przyszłość może zostać zmieniona, a jego moc pozwala mu nią kompletnie i całkowicie manipulować. To jest bardzo interesujące. To bardzo mi się podoba sposób, w jaki Yhwach jest przedstawiony, w jaki, jak, jaką dostał moc, jaką dostał potęgę, jak w ogóle jest potężny. I tu jest tak, tutaj możemy sobie myśleć, kurde, chłopiec wszechpotężny, tak? On potrafi się, on potrafi zmieniać przyszłość, on potrafi zmieniać czas, tak? On bez ruszenia się, podejrzewam, że to działało na takiej zasadzie, że ym, przysunął do siebie ziarenko piasku, w którym Ichigo go zaatakował i użył swojej mocy, żeby złamać miecz Ichigo, nim ten właściwie go zaatakował i, i, i to zrobił, tak? Na takiej zasadzie prawdopodobnie działa jego moc. Mam nadzieję, że to, co właśnie powiedziałem, to ma dla was jakikolwiek sens. Tak czy inaczej, jestem bardzo podekscytowana tą jego mocą, bo to jest... No kurde, Yhwach jest naprawdę w cholerę potężny. I yy, na koniec tego chapteru w mojej głowie pojawiło się myśl, no, no kurde, Jak go pokonać, tak? Jak go pokonać? To jest, to jest, to jest niemożliwe. Przecież facet może zmieniać przyszłość, tak? Może, może nią manipulować cały czas. Eee, I tutaj się w mojej głowie pojawiła myśl, ale zaraz, przecież dziesięć tysięcy lat temu on został zapieczętowany, tak? Przecież e, udało się go pokonać. I znowu się pojawiła kontrmyśl, no tak, ale wtedy nie miał mocy swojego, tego króla dusz, tak? Swojego ojca. E, wtedy nie posiadał jego mocy, a teraz posiada, tak? Teraz jest o wiele potężniejszy. E, więc... No cóż, mam taki wewnętrzny konflikt, tak? Bo, bo wewnątrz duszy, w głębi serca wiem, że Ichigo go pokona, tak? Wiem, że Ichigo coś zrobi i go pokona. Dalej czekam, na, żeby się dowiedzieć, o czym rozmawiał Ichigo z Królem Dusz, bo jestem, jestem przekonana, że to jest bardzo ważny, o ile nie najważniejszy element, który pozwoli Ichigo pokonać właśnie Yhwacha, tak? Cały czas jestem o tym święcie przekonana i szczerze powiedziawszy byłabym rozczarowana, gdyby się okazało, że jednak e, że ta rozmowa została pominięta, tak, że, że zostało zmienione, że, że nie było tej rozmowy między nimi. Bardzo bym była tym rozczarowana. E, myślę, że tak samo wiele, wiele innych czytających. Natomiast tak, no po prostu nie wiem, tak? Po prostu nie wiem. Ten chapter pokazał nam niezwykle, niezwykłą potęgę, tak? Jaką posiada Yhwach. I to moim zdaniem jest świetne. Samo w sobie to jest świetne, że Yhwach jest tak silny. No po prostu jestem podekscytowana i czekam, czekam, czekam. Po prostu muszę teraz czekać, tak, tak samo jak wszyscy inni, żeby zobaczyć, co, co, co nam pokażą kolejne chaptery, co nam pokaże Yhwach, co nam pokaże Ichigo, czy Ichigo się podniesie, tak? Bo w tym momencie Ichigo jest na, no jest zszokowany, przynajmniej, o, o ile nie jest kompletnie, yy, kompletnie przerażony po, prawdziwą potęgą Yhwacha, bo, bo to, co Yhwach nam pokazał w tym rozdziale, jest, jest za, naprawdę przerażające. Facet jest w cholerę potężny. I no cóż, pozostaje nam jedynie czekać do następnego chapteru. Trochę mnie denerwuje, że ta akcja się rozwija tak powoli, tak? Trochę nawet bardzo to jest irytujące, ale, ale cóż, trzeba czekać. E, więc tak, w tym odcinku to by było na tyle. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Napiszcie mi, co było Waszym ulubionym momentem w całym chapterze. Moim momentem było sa-, sam zobaczenie Bankai Ichigo, jak, jak on wygląda, tak? Fakt, że on nie jest właśnie tym, tym mieczykiem, tą, tą kataną, tak? Tylko że on jest ko- konkretnym kawałkiem miecza, tak? Przypominającym miecze Ichigo we wcześniejszej formie. Po prostu po, połączone miecze Ichigo, ta jego połączona moc. Bardzo mi się to podobało. Natomiast co, co Wam się najbardziej podobało? Co Wy myślicie o, czym, o tym chapterze? Może Wy macie jakieś przypuszczenia odnośnie tego, jak Ichigo może pokonać Yhwacha? Ja jestem pewna, że właśnie ta rozmowa z Królem Dusz będzie bardzo ważna. Tak samo jak pomoc od, od Ruki i Renjiego, prawdopodobnie od, od Chada i Ganjo tak samo, więc no cóż, musimy czekać, musimy czekać i tyle. A na razie to by było na tyle. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę i do usłyszenia ponownie. Na razie.